Tutaj chodzi bardzo mi o koncepcję tak zwanego cienia, czyli nasze wszystkie wypierane skłonności, nasze wszystkie agresywne myśli, które są tłumione, mogą w pewnym momencie uzyskać autonomię i wyjść na światło dzienne, zawładnąć nami i wpłynąć na nasze działania. Jakby bardzo prostym przykładem jest na przykład wyobraź sobie młodego człowieka, który za dzieciństwa usłyszał wiele agresji, wiele agresywnych słów i doznał agresji cielesnej na przykład ze strony swojego despotycznego ojca. I taki chłopak postanawia, nigdy taki nie będę. Więc każdy przejaw agresji, jaki ma, każda myśl o tym, że chciałby się wydrzeć na kogoś, tłumi to tak mocno, jak jest w stanie. I wtedy dochodzi do czegoś, co przynajmniej na przykład Jordan Peterson tak by to określił jako moralność królika. Bo ten człowiek nie jest bohaterski, bo trzyma się w ryzach. On nie jest trochę jakby zdolny, bo zatracił sobie tą zdolność do bycia agresywnym. Nie kontroluje jej. Ona jest po prostu wyciszona i stłumiona. I teraz uwaga, uwaga, to co jest bardzo istotne. Nadejdzie moment w życiu kogoś takiego, czy kiedy obniży swój punkt świadomości, bo będzie zmęczony, sfrustrowany, pod wpływem substancji odurzających, kiedy te wszystkie skrywane skłonności wyjdą na jaw i dadzą po prostu znać światu o sobie w taki sposób, jak ten człowiek nawet by nie był zdolny, nie byłby w stanie przewidzieć, że jest do tego zdolny. Jego cień wyjdzie na światło dzienne. No i oczywiście może PTSD potem doznać, no bo nie wie, że coś takiego może odczuwać. Analogicznie jak żołnierz, który jedzie na wojnę i nagle się orientuje, że zabijanie mu się podoba i trudno mu jest się potem pogodzić, kiedy wraca do normalnego świata, do swojej żony i dziecka, bo on nie wie już, kim jest i musi zmienić swoje postrzeganie i koncepcję na temat dobra i zła. Musi przeistoczyć cały swój światopogląd i własną osobę.